Cześć, witam Cię na moim kanale. Moje życie nie jest idealne na wielu polach, ale doszedłem do momentu, w którym powiedziałem sobie dość. Czas coś zmienić. Ten kanał to miejsce, gdzie będę dokumentował swoją drogę do lepszego życia. Nie obiecuję, że będzie łatwo, będą sukcesy, ale na pewno zdarzą się też porażki. I właśnie o to chodzi, żeby pokazać prawdziwą, szczerą historię. Ale to nie tylko mój kanał. Chcę stworzyć społeczność ludzi, którzy też chcą coś zmienić w swoim życiu albo już przeszli tą drogę. Miejsce, gdzie będziemy się wspierać, dzielić doświadczeniami i motywować siebie nawzajem. Jeśli czujesz, że czas wziąć sprawy w swoje ręce, dołącz do mnie. Razem możemy osiągnąć więcej, poprawić jakość swojego życia i pokazać, że zwykli ludzie mogą robić niezwykłe rzeczy. Niech to będzie nasza wspólna podróż. Subskrybuj kanał i bądź częścią tej historii. Zaczynamy.